Siemka, dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić taką górkę, taki dołek i taką górkę z płaskim wierzchołkiem. Do tego będziemy potrzebować e, zakładkę Terrain Editing. Jak nie wiesz, jak ją włączyć, Window, Terrain Editing. Jak ją masz włączoną, zjeżdżasz sobie do samej góry na sekcję Brush. I w tym momencie pokazuje nam się multum opcji, które zaraz Ci wytłumaczę. No może oprócz tych, ponieważ te, tu mamy rzeczy, które ustawiamy według własnych preferencji. Nas najbardziej interesują kolejne opcje, czyli jak na przykład Brush Type, czyli czy chcemy mieć y, taki prostokątny pędzelek, czy chcemy mieć okrągły. Ja tam lubię okrągły, więc takiego zostawiam. Kolejne opcje służą definiowaniu akcji po naciśnięciu przycisków myszki. Czyli od góry mamy lewy przycisk myszki, środkowy przycisk myszki i prawy przycisk myszki. I te akcje możemy sobie ustawiać jak dowolnie jak chcemy. Możemy na przykład, jeżeli mamy add, to możemy add ustawić na wszystkich guzikach i cały czas będzie add. No i właśnie, jeżeli mamy ten add, to wtedy możemy robić zwykłe górki. Tak o, już się robi górka. Nic trudnego, każdy ogarnia. Jeżeli wybierzemy zaś smooth, to możemy tą górkę jeszcze sobie wygładzić według własnych preferencji. Ja tylko tak delikatnie pokażę. I jak widzisz, ona się już teraz wygładziła, jest taka ładna, elegancka. Jeżeli sobie kolejną rzecz wybierzemy, czyli subtract, to możemy zamiast górki robić dołek. I przechodzimy do ostatniej górki, czyli tej z płaskim wierzchołkiem. Pokazuję to na przykładzie górki tylko dlatego, żeby to było ładnie widać, bo ja mam akurat płaską mapę, więc ciężko byłoby to inaczej pokazać. Ponieważ ta opcja nam jakby wygładza teren do danego poziomu. I wiadomo, jeżeli ja tutaj mam zupełnie płaski teren, to tego nie zauważycie, dlatego robimy to na zasadzie górki. I na przykład chcę sobie zrobić, żeby teraz cały mój teren był na poziomie tutaj wierzchołka tej górki. Wybieram sobie ten nasz pędzelek, tak jak mam, i klikam kontrol R. W tym momencie, jak zauważysz, zmieniło mi się tutaj wartości, które mogę dostosować oczywiście tak jak chcę, albo właśnie tym kontrol R zebrać ten punkt, z którego chcę zebrać tą wysokość. I teraz normalnie, tak jakbyś malował teren, sobie malujesz i jakby ci się robi cały prosty tutaj teren. On będzie idealnie do punktu tam osiemdziesiąt pięć aktualnie i możesz tak sobie ciągnąć przez całą mapę, jak uważasz, nie? Tak samo mogę sobie to zmienić, na przykład na, nie wiem, sto. I teraz mi się wyrówna do poziomu sto. Kolejną fajną opcją będzie slope. Ale slope sam w sobie nie zadziała. W sensie teraz już, o, widzisz, dzieje się coś dziwnego, więc to nie o to chodzi. <laughs> Zanim zrobimy slope, możemy sobie ustawić tego slope'a na lewy przycisk myszki na przykład, a na środkowy albo prawy, w sumie prawy będzie wygodniej. Ustawimy sobie set slope target. I teraz, wybierając znowu narzędzie do edycji terenu, musimy sobie ustawić, gdzie jest nasz target wzniesienia, czyli nasz cel, dokąd będziemy sięgać. Więc ja sobie ustawię tutaj tego targeta. Jak widzisz, teraz się ustawiła taki jakiś pomarańczowy taki. I teraz ustawił się taki pomarańczowy punkcik i do tego punktu będzie dążyć nasz slope. Pamiętamy, że mamy slope'a ustawionego na L M B. I teraz jak widzisz, on się będzie nam ładnie formował.
I wiadomo, ja nie będę przedłużać teraz, żeby tutaj robić idealny podjazd, ale już tak naprawdę pokazałem Ci, jak możesz zrobić w prosty sposób taki podjazd pod górkę, czy coś ten deseń. No ciekawa opcja i myślę, że bardzo przydatna podczas tworzenia takich map, nawet niekoniecznie z reala, tylko właśnie jakby tych wyimaginowanych, gdyż możecie sobie taką właśnie podjazd pod górkę zrobić w ciągu no ilu? piętnastu sekund? Coś ten deseń. I szczerze mówiąc, to by było na tyle. Myślę, że pokazałem Ci pokrótce, jak możesz sobie manipulować terenem. Także ja się żegnam i do następnego. Cześć.